zaprosić dziś na live, który odbędzie się o godzinie dziewiętnastej. Będę ponownie po raz trzeci gościem u Agnieszki Handy, która ma praktykę holistyczną w Görlitz. Przeprowadziła się tu, gdzie, gdzie ja jestem. I dziś porozmawiamy o relacjach, o niezrozumieniu w komunikacji między kobietą a mężczyzną, o niezrozumieniu często potrzeb obydwu płci. Mężczyzna jest rzeczowy, konkretny, praktyczny, lubi krótkie komunikaty, natomiast kobiety są emocjonalne i trochę lubią się rozwodzić. I też często przez to wkurzają mężczyzn. Też zwracanie, będę mówiła o tym, żeby się nie zwracać, nie, nie mieć tej postawy roszczeniowej wobec partnera, bo on nic dla nas nie zrobi, jeżeli my taką będziemy mieli. Jak to spróbujemy <clears throat> porozmawiać o tym, jak rozmawiać, jak komunikować się z mężczyzną, ogólnie z ludźmi o, o potrzebach. Także kochani, jeszcze raz zapraszam na kolejne spotkanie o godzinie dziewiętnastej na Facebooku. Później będzie też na, na kanale YouTube i moim Agnieszki. A więc jeżeli Was interesuje tematyka komunikacji między ludźmi, komunikacji między mężczyzną a kobietą i dlaczego nie mogą się porozumieć, ja również prowadzę takie terapie dla, dla związków, dla par, dla partnerów, dla ludzi, którzy nie potrafią się dogadać, ale również relacji rodzicielskich, siostrzanych, nie tylko. Również prowadzę takie terapie pojednawcze, jak drogą pokoju i miłości się komunikować, niekoniecznie agresją. A więc do zobaczenia o godzinie dziewiętnastej. Pa, pa!